Mokre Łapska T V. Wiem, że nic nie widać, ale ostrości się nie dało ustawić. E, słyszałem o śledziu z beczki, ale o skalarze z beczki nie słyszałem. osiemdziesięciolitrowa beczka. E, ryby w tej beczce już ponad dwa tygodnie, troszeczkę się o nie bałem. Filtr założony, grzała założona. Widać coś tam? Może i widać. E, w zasadzie ryby mają się całkiem, całkiem nieźle. E, ale dla tych, co dopiero włączyli ten filmik jako pierwszy mokrołapskowy, to tłumaczę, że po prostu strzeliło mi akwarium i ryby niestety muszę trzymać w tym, dopóki nie zestawię nowego. Taki update dla tych niewtajemniczonych, ale chciałem pokazać coś zupełnie innego. Bang! Jest! Ociągał się, ociągał, ale jak powiedziałem, że mogę, może mi braknąć kasy, to się złapał i zrobił. <laughs> Wygląda to tak, no mam ten stojak w końcu. Wygląda to tak. Miało być prosto, mocno, siermiężnie i tanio. Miało być sporo przestrzeni pod akwarium na filtry. Jak widać, wpakowałem sobie tutaj wcale nie mały mój filterek i e, okazuje się, że chciałem tu wstawić dwa filterki, a tutaj wygląda na to, że jakbym się uparł, to bym jeszcze sampa zmieścił, ale z sampami na razie szalał nie będę. Dobra, dalej. A czy nie, może inaczej. Jak to jest zrobione? E, bardzo prosto. Takie prowizoryczne światło tutaj wrzuciłem, żeby pokazać. Dwie ramy w kształcie prostokąta y, skręcone ze sobą. E, no, w kształt prostokąta, zrobione z drewna konstrukcyjnego. Z takiego drewienka się dachy buduje. E, Ta deseczka e, z tych ram na moje oko ma szerokości jakieś piętnaście centymetrów, więc jest to, daje to jakiś pogląd, jak grube to jest drzewko. Osadzone na czterech, a właściwie ośmiu nogach z tego samego drewna. Chłopaki mi powiedzieli, że w tym momencie mogę sobie na, tym, na to czołgiem wjechać. Blat zrobiony z blatu kuchennego i też na moje oko jakieś cztery i pół centymetra grubości. Akwarium już stoi na tym. Jeszcze nie umyte, jeszcze nie zalane. Jak na razie e... o właśnie. Jak na razie, może tak pokażę. Jak na razie ym, no ustawiłem to akwarium z godzinę temu. E, podkładka. Co jest pod akwarium? Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Jest tam coś takiego cienkiego. Jedyne, co mi przyszło do głowy, Gąbki nie bardzo miałem skąd kupić. Musiałbym zamawiać przez internet i czekać. E, styropian uważam, że się nie nadaje, dlatego że styropian może się załamać w którymś tam miejscu i no, dajmy na to, że niech strzeliłby w jednym z rogów, to, to, to by było bardzo, bardzo niedobrze. Jest, styropian jest nieco za gruby. Jedyny styropian, jaki miałem, miał jakieś, nie wiem, trzy i pół do czterech centymetra długości. Z czym, z czym wyskoczyłem? Karimata, turystyczna mata do namiotu. Wydaje mi się, że nadaje się e, fantastycznie. Niestety była tylko niebieska. Pewnie tego na filmie nie widać, ale wierzcie mi, że jest e, niebieska. O, proszę bardzo. E, wolałbym czarną, no ale trudno. E, pierwszego zalania, jak mówiłem, jeszcze nie było. Jak na razie... Aha, wypoziomowanie tego dziadostwa. E, jest to zrobione w miarę precyzyjnie. Zostało sprawdzone poziomicą. E, w te mańkie trzyma poziom jak ta lala. Jedyne co to tutaj lewy róg troszeczkę uciekał, więc nie wiem, czy to też widać, pod spodem zrobiłem taką z kilku warstw twardej tektury taką podkładkę. Zalałem to, jak sprawdzić w ogóle, czy akwarium jest wypoziomowane, jak nie mamy poziomicy. Zalałem to jakimś, nie wiem, dziesięcioma litrami, piętnastoma litrami wody. Z miarką zmierzyłem w każdym rogu mniej więcej, jaki mam e, wysokość e, słupa wody. Akwarium, delikatne odchyły to ono ma. E, akwarium ma odchył jakby do tyłu o jakieś trzy cztery milimetry może. Ale tak naprawdę co ja w tym momencie mam zamiar zrobić? Dzisiaj wieczorem, kiedy skończę ten filmik, zaleję to akwarium gdzieś do może jednej czwartej, jednej trzeciej e, pojemności tego akwarium, dlatego że jak widać e, stojak stoi na dywanach, stojak jest nowy, jest skręcony dziś rano, więc e, to się wszystko jeszcze musi jakby dotrzeć, uleżeć i yy, zacząć ze sobą pracować. Burczy mi w brzuchu, jeszcze nic nie jadłem, a jest godzina za dwadzieścia dziewiąta. Znaczy jeszcze nic jadłem, jak wróciłem z pracy. Um, no widać, jak tam wrzuciłem takie prowizoryczne światełko, żeby to było widać, jak to było e, zrobione. Miało być solidnie i siermiężnie i tanio i było, i bardzo mnie to cieszy. Stojak w sumie kosztował mnie mniej więcej tyle, co e, akwarium, czyli no niedużo. Oczywiście, że to nie zostanie w taki sposób. Mm, Ja sobie tutaj to zagospodaruję, ten przód, albo kupię kawałek e, płyty drewnianej i pomaluję to na czarno, ewentualnie nawet jakiś kawał czarnej kotary zasłony przyczepię to pineskami albo na y, rzep, na taśmę z rzepu i też będzie gitara. Także tutaj przód będzie właściwie czarny, wszystkie filterki pochowane pod spodem, wszystkie takie te pierdoły do akwarium też w jakieś pudło wrzucę i tutaj e, ukryję. W sumie jakbym się uparł, to jeszcze komputer by wszedł. Także w sumie jestem zadowolony. Także jak mówię, no dzisiaj zaleję to akwarium, jeszcze go nawet nie, nie umyłem. E, jeszcze zaleję to akwarium dzisiaj troszkę, żeby troszeczkę tej wagi, e, nie cała, ale żeby troszeczkę tej wagi poszło na ten stojak, żeby to się wszystko uleżało, usiedziało i będę zalewał to akwarium. Muszę je zalać na parę dni, żeby te wszystkie poprodukcyjne e, chemiczne jakieś tam pierdoły, które w tym akwarium jeszcze z silikonu na szybach są, żeby się w tym rozpuściły. Zleję tą wodę i dopiero zacznę je myć. Natomiast kilka dni będę musiał podtrzymać to akwarium zalane, dlatego że pewne odchyły i jakieś e, wtopy, jeżeli chodzi o wypoziomowanie, mogą się pojawić, bo to się wszystko usiedzi. No to, to nie jest małe akwarium, to jest dwieście dwadzieścia pięć litrów, więc e, troszeczkę to będzie ważyć. No tutaj o stojak się specjalnie nie przejmuję. Jak na razie te odchyły e, kilkumilimetrowe mnie wcale nie martwią, a wręcz cieszę się, że to jest tak jak jest. W starym akwarium na starym biurku miałem odchył e, ponad centymetr i to do przodu. A żeby sprawa była ciekawa, to akwarium rozszczelniło się na tyle, jak je sprawdzałem na zewnątrz. Nie wiem, nie wiem o co chodzi. Prawdopodobnie było tak, że nic się nie stało, tylko po prostu akwarium miało się rozszczelnić i się rozszczelniło, no ale trudno. E, także warto e, akwarium, takie pierwsze zalanie na nowym stojaku, zalewać to stopniowo i e, ewentualnie, jeżeli jeszcze jakieś odchyły mi się pojawią, <clears throat> to będę zlewał wodę i tutaj jakieś tutaj stopeczki dorabiał tak, żeby to dobrze wypoziomować. Natomiast no, sztywność tego blatu jest taka, że podejrzewam, że nic tutaj się nie stanie. Tak czy siak, y, akwarium jest, stojak jest, e, konkretny, solidny substrat zamówiony, a nie powiem jeszcze, jaki substrat będzie. Znaczy już tam komuś się przyznałem, ale tak ogółem jeszcze nie powiem, jaki substrat tutaj będzie wrzucony. Na razie zamówiłem priorytetem, czekam, w tym tygodniu powinien być, więc ile to dni minęło od piętnaście, może szesnaście dni minęło od momentu, w którym e, strzeliło mi akwarium i specjalnie nie wiedziałem, co robić, a tu już cała Maszyneria praktycznie stoi. Właściwie brakuje mi tylko substratu, więc no na dniach, na dniach. No chyba że tu jeszcze jakieś niespodzianki wyskoczą, ale nie sądzę. Mokre łapska, w sumie jak na razie zadowolone i podjarane, podekscytowane zakładaniem w sumie nowego akwarium. Akwaria to ja w sumie lubię zakładać, byle nie za często, bo to jednak koszta. Mokre łapska T V, siema.